Witam serdecznie. Setki komentarzy w mediach społecznościowych, artykuły prasowe po sobotnim proteście wegan przeciw ubojowi rytualnemu pod synagogą w Krakowie. Jeżeli jeszcze nie widziałeś wideo, oczywiście odsyłam na kanał Lenka Vegan Queen. Oprócz zdecydowanej przewagi poparcia społecznego dla sprawy, dość często przewija się motyw brzmiący antysemityzm, islamofobia albo Hitler też nie jadł mięsa. Tak, tak, Hitler to częsty motyw, zaklęcie przeciw weganom. Sam naczelny rabin Polski Michael Schudrich go użył w wywiadzie dla T V P Info z roku dwa tysiące trzynastego. Porównuje on tam walkę z ubojem rytualnym do hitleryzmu. Filmik jest dostępny na YouTube. Skoro już jesteśmy przy antywegańskich zaklęciach, to ja może jeszcze pozwolę sobie wymienić jeszcze kilka. Ostatnio chociażby na jednym z antywegańskich kanałów ukazał się filmik zatytułowany Weganizm to satanizm. A zatem jesteśmy już nie tylko antysemitami, hitlerowcami, ale także satanistami, a oprócz tego oczywiście lewakami, marksistami, komunistami. Bywamy także nazywani ekoterrorystami, pomimo że idee weganizmu są w wielu punktach przeciwne hierarchii wartości ekologów. Ale o tym innym razem. Wiele z tych idei bardziej szczegółowo omówię w odrębnych filmikach. Dzisiaj chciałam tylko, abyś sam zadał sobie pytanie, skąd się bierze taka kreatywność w wymyślaniu epitetów? Czemu mają one służyć i czy mają najmniejszy sens? Po co rabin Schudrich użył symbolu Hitlera, komentując sytuację polityczną Polski z roku dwa tysiące trzynastego? Po co regularnie na kanałach wegańskich pojawiają się komentarze w stylu, że Hitler też nie jadł mięsa? Już nieważne, czy to prawda, czy nie, jakie to ma znaczenie. Czy przypadkiem nie jest to próba zniechęcenia odbiorców do zbliżenia się do tematu i przeanalizowania go? Próba przemycenia prymitywnej kalki ideowej, że skoro Hitler tak robił, to na pewno musi to być złe. Czyli gdyby Hitler powiedział na przykład nie zabijajcie dzieci, no to oczywiście złem byłoby niezabijanie dzieci. Albo weźmy uciekanie się do hasła satanizm. Wiemy, że weganie to zarówno ateiści, jak i przedstawiciele wszelkich religii świata. Nie istnieje wspólnota poglądów religijnych między weganami.
A jednak ktoś próbuje dorysowywać im gębę satanistów. Czy nie po to, aby straszyć? Aby osoba bezmyślna przestraszyła się, że popełni grzech, już czytając o weganizmie, albo klikając filmik pochodzący z kanału wegańskiego. W ten sposób weganizm kreowany jest na temat tabu, do którego lepiej się nie zbliżać. Zastanówmy się jednak nad sensem stwierdzenia, że weganizm to satanizm. Weganizm wypływa z dobroci serca, miłosierdzia względem istot słabszych od nas, z poczucia sprawiedliwości, a w wielu przypadkach po prostu też z miłości. Jeżeli szatan reprezentuje te wartości, czyli dobro, miłość, sprawiedliwość, kim w takim razie jest? Czy Bóg w takim razie reprezentuje wartości przeciwne? Spieszę z odpowiedzią. Użycie słowa szatan w tamtym wypadku jest zwykłym pustosłowiem, obliczonym tylko i wyłącznie na zmanipulowanie odbiorcy. Zasadnym będzie zamiana tego słowa na inne, bardziej adekwatne, ponieważ pozbawione nieuprawnionych skojarzeń. Podstawmy w miejsce słowa szatan nazwę na przykład platan, kasztan albo lewiatan. O ileż większy ma to sens, prawda? Teraz zdanie zabrzmi prawidłowo, mianowicie weganie to plataniści albo weganie to kasztaniści. O ile zdanie weganizm to kasztanizm ma równie zerowy sens jak zdanie weganizm to satanizm, to tym razem przynajmniej nie wywołuje to zdanie nieuprawnionych skojarzeń. A zatem osoba, słysząc weganizm to kasztanizm, może się zainteresować. Słuchaj, a, a co to jest kasztanizm? I wtedy dowiaduje się, że jest to poczucie sprawiedliwości, jest to unikanie czynów krzywdzących innych. I wtedy może powiedzieć, sama, samodzielnie ocenić, że na przykład no, ten kasztanizm to spoko idea, no chyba dobrze tak postępować. A teraz wróćmy do postaci bardziej realnej, mianowicie do osoby Hitlera. Na stronie ciekawostki historyczne czytam: zakaz wiwisekcji i eksperymentów, humanitarne metody uboju, ochrona ginących gatunków, ograniczenia dla myśliwych, bliskie relacje z domowymi czworonogami oraz jarska dieta. Oto jak naziści troszczyli się o zwierzęta. Hitler zamierzał nawet zlikwidować w całej Rzeszy rzeźnie i zmusić pobratymców do wegetarianizmu.
Dalej czytam w tym samym artykule, że od szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku na terenie Prus wiwisekcja była surowo zakazana, podobnie jak ubój rytualny bez ogłuszania, co oczywiście było wycelowane przede wszystkim w żydowskie nakazy religijne. Zaś w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku na terenie Rzeszy weszły w życie nowe przepisy, zgodnie z którymi eksperymenty na zwierzętach były obwarowane szeregiem zakazów, należało mieć specjalne zezwolenia i rekomendacje, co, jak nie trudno się domyślić, pozostawiało szerokie pole do działania nazistowskim lekarzom i weterynarzom. Jeszcze dalej czytam, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku ochroną objęto nawet homary i kraby w restauracjach. Miano zaprzestać zabijania skorupiaków poprzez wrzucanie ich do wrzątku. Władze ponoć długo debatowały nad najbardziej humanitarną metodą uśmierzania homarów. Powstały nawet opracowania naukowe na ten temat. Zakazano również wyrobu foie gras. I jeszcze szereg innych przepisów weszło w życie. Przeczytamy sobie ten artykuł w całości innym razem i nie tylko ten, również inne podobne artykuły, ponieważ tam są różne drobne rozbieżności. I ja, nie będąc historykiem, nie jestem w stanie powiedzieć, który nawet z tych artykułów jest bliższy, bardziej wierny prawdzie historycznej. Natomiast bardzo chętnie podejmę się analizy ideologicznej. Dzisiaj jednak chciałam przede wszystkim zapytać Ciebie, czy jeżeli Hitler wprowadził tak, myślę, że wspaniałe ustawy, no <laughs> projekt likwidacji, całkowitej likwidacji rzeźni, który rzekomo planował wprowadzić w życie po zakończeniu wojny, no brzmi wręcz jak mokry sen wszystkich wegan. No i pytanie do Ciebie oczywiście, czy to, że tak postępowe ustawy, projekty i plany wyszły spod ręki jednego z największych zbrodniarzy w historii, znaczy to, że to są złe projekty, że powinniśmy zaniechać tego typu planów i dążeń? Czy osoba Hitlera jest definicją zła? Czy może przeciwnie? Te fakty na jego temat raczej przemawiają za tym, że w tym człowieku było jakieś dobro, może nawet całkiem niemałe, może całkiem spore pokłady wrażliwości w tym pełnym sprzeczności człowieku. Co ty o tym sądzisz? Ja dzisiaj nie zamierzam przeciągać tego filmiku z prostej przyczyny. Uważam, że temat jest poważny, obszerny. To w ogóle nie jest temat na jeden odcinek.
Bo chciałabym, żebyśmy także zastanowili się nad tym, co poszło nie tak, skoro niektóre idee brzmią tak pięknie. Co w takim razie było nie tak z całym tym planem? Jakim cudem naziści przemieszali idee tak szczytne jednocześnie z ideami tak podłymi, jak ludobójstwo? Jakim cudem pogodzili te sprzeczne idee? No właśnie, i czy to są sprzeczne idee, bo najwyraźniej niektórzy próbują nam wcisnąć to jako idee tożsame. Bardzo wyraźnie antyweganie próbują sugerować, że jeżeli kochasz zwierzęta, jeżeli chcesz oszczędzać komuś bólu, to znaczy, że czcisz szatana i że popierasz na przykład ideę ludobójstwa, prawda? No niektórzy próbują tak tworzyć z tego jakiś nierozerwalny twór. A ja bym chciała jednak, żebyśmy się przyjrzeli, dlaczego taki twór powstał. Dlaczego? Jakim cudem te no skrajnie sprzeczne, przeciwne idee połączono w jedno? Myślę, że to może być naprawdę fascynująca seria. I oczywiście zakładam, że poszerzymy ją nie tylko o osobę Hitlera, ale tak, także, także dotkniemy tego motywu satanizmu, który przyznam Ci się, że wprowadza mnie naprawdę w wielkie rozbawienie. I to, to nie jest nawet nowy motyw, bo nawet na anglojęzycznym kanale jakiś czas temu miałam debatę z pewnym Amerykaninem, który zadał mi bardzo ciekawe pytanie. Skąd wiesz, że kiedy się modlisz, to się modlisz do Boga, a nie do demonów? Skąd wiesz, czy się nie modlisz do demonów? On miał takie skojarzenie, że skoro jestem weganką i o dziwo się modlę, co już, co już być może mu się nie zgadza, bo istnieje pewien stereotyp weganina, że jednak weganin to raczej ateista, a tu nagle weganin modli się do Boga, takiego Boga, który dba o stworzenia Boże. Boże, cóż to za Bóg? Nie pasuje to osobom wychowanym na Biblii. Cóż to za Bóg, który troszczy się o stworzenia Boże? No nie, no to musi być chyba szatan, prawda? Zaprezentuję tutaj ten <laughs> naprawdę bardzo ciekawy fragment tamtej rozmowy, przetłumaczę dla osób, które nie rozumieją po angielsku, bo to jest naprawdę ciekawe pytanie. Kim jest ten, który się troszczy o stworzenia Boże, o dzieci Boże? Okej, myślę, że na tym na dzisiaj poprzestanę w ramach, sądzę, że wstępu do znacznie bardziej pogłębionych rozważań. Dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.